Dzisiejszy film sponsoruje niewyobrażalną radość czytaczowej, ponieważ będziemy dziś prawić o jednej z najbardziej ukochanych, kultowych serii, jakie czytaczowa kocha, bardziej niż mnie.
Tak, będziemy dzisiaj rozmawiać o Parku Jurajskim.
Tak! Aha.
No kocham dłużej, o może tak, nie bardziej.
A, kochasz dłużej. No dobrze, okej.
Ale nie bardziej.
Niech będzie miłość dłuższa. Słuchajcie, Park Jurajski. Dziś mamy ku temu powód niezbity, bo z jednej strony 10 czerwca do kin trafiło zamknięcie drugiej jurajskiej trylogii.
Czyli Jurassic World Dominion.
Tak, a z tej okazji zapewne Vesper wydawnictwo postanowiło wydać wznowienie książki Michaela Crichtona o tym samym tytułem, książki, która zainspirowała Spielberga, która zapoczątkowała to całe dinozaurowe szaleństwo. No właśnie, dziś porozmawiamy o filmach, o książce, tylko że bądźmy zgodni z duchem i z tym, jak to wyglądało w naszym życiu. Zacznijmy od filmu.
Tak.
Tak, film w 93 roku powstał, w ogóle takie wprowadzenie wam zrobię. W 93 roku powstał film, książka została wydana w języku polskim w tym samym roku, ale oryginał w 90 roku. Ale już w 89 roku Crichton rozmawiał ze Spielbergiem i Spielberg, który uwielbiał dinozaury, był żywo zainteresowany wykupieniem praw do tej książki. I tak jak książka wychodziła w listopadzie 90 roku, tak już w maju Spielberg prawa zakupił. Także to na tamte czasy to było coś niewyobrażalnego, żeby przed wydaniem książki już prawa do ekranizacji były sprzedane.
No tak, tak mi przywodzi na myśl trochę Harry'ego Pottera, nie? Że Harry tutaj ledwo się pojawił i już się tutaj na horyzoncie pojawiły się filmy.
No tak. No, ale prawa były też sprzedane przed publikacją Harry'ego.
No tak.
No tak, więc mamy ten film z 93 roku. To była wówczas najdroższa produkcja, bo kosztowała 50 milionów dolarów. Nie było wtedy droższego filmu w produkcji.
A dzisiaj to jest 50 milionów, nie? Dzisiaj to tak naprawdę to chyba zwykły film jakiś tam obyczajowy robią za 50 milionów.
No ale przenieść dzisiejsze zarobki na tamtejsze, więc to też się zmienia wartość dolara, wartość pieniądza.
No tak. Ale też sposób robienia filmów się różni od tamtych czasów.
Tak. I o sile jeszcze tej franczyzy niechże zdecyduje fakt, jak bardzo Park Jurajski się rozwinął, ile rzeczy dookoła się nazbierało, powstało. No i wreszcie powrót Jurassic World, który w 2015 roku trafił do kin. To był pierwszy film w historii kina, który w weekend otwarcia zarobił 500 milionów dolarów.
Wow.
No ale dobrze, zacznijmy może od takiego pytania, jak w ogóle zaczęła się twoja przygoda z Parkiem Jurajskim, czy pamiętasz?
Nie pamiętam.
Jak wspominasz?
Nie pamiętam. Pamiętam tylko, że co każdą emisję Parku Jurajskiego w telewizji zawsze oglądałam.
Mhm.
Zawsze. Zawsze. A to był chyba czas, że tam chyba często puszczali. Bo chyba był taki okres, co kilka razy w roku to leciało, więc za każdym razem Natalka oglądała, bo po prostu była mega fanką. Nadal jestem.
Tak, ja miałem na VHS-ie, na kasecie wideo, to takie urządzenie, które się do magnetowidu kiedyś wkładało.
Ja nie miałam.
Brat miał oczywiście nagrane z telewizji, bo jakże to inaczej, wówczas to...
Piracenie takie.
Tak, oczywiście, piractwo jak najbardziej, tylko że w tamtych latach to nie było piractwo jeszcze, umówmy się.
Nie, to było jeszcze legalne.
Tak, to jeszcze było legalne. Natomiast tak, oglądaliśmy i ja uwielbiałem ten film. Kurczę, wiecie co, to jest w ogóle fenomen, że to jest jeden z najważniejszych filmów mojego dzieciństwa, mojego życia, bo uwielbiałem Park Jurajski, uwielbiałem Terminatora, do dzisiaj się to nie zmieniło.
Szklana Pułapka też. Kurczę, to są takie filmy, ale no, skłamałbym, mówiąc, że Park Jurajski nie był najbardziej wyjątkowy z tego wszystkiego, z tego całego poletka, bo to jednak było takie marzenie, dinozaury, w ogóle kto nie kocha dinozaurów, nie?
No nie wiem, nie znam takiej osoby, która by nie kochała dinozaurów. I ja do dzisiaj, jeśli byłaby taka możliwość, chętnie bym pojechała zobaczyć takie dinozaury. O ile byłoby mnie stać. O kurczę.
No tak, no. Nie przekonały cię filmy, 6 filmów o tym, że to jednak jest zły pomysł?
Nie. Nie.
Nie no.
Mogłabym się poświęcić, mogłabym przed T-Rexem uciekać, po krzakach, po bagnie, pływać, uciekać.
Mhm. Tak, już to widzę.
Historia normalnie przygoda życia.
Zjadłby cię. Park Jurajski, kultowy film, ulubione postaci i była jedna postać, której się nie lubi. No dobra, oprócz Nedriego była postać, której się nie cierpiało. Jako dziecko.
Ian Malcolm, Boże, jak ja go nienawidziłam. Boże, ja się zawsze, zawsze marzyłam, żeby on został zjedzony i nigdy nie został.
Ale <laughs> patrzcie, Malcolm, czyli jedyna osoba w tym filmie, która cały czas mówiła nie, to się nie może udać, to będzie katastrofa, zjedzą nas, nie, to jest głupie. A kiedy dorastasz, to stwierdzasz, że to jest jedyna mądra postać z tego dzieła.
Tak.
<laughs>
Tak, tak. I stwierdzam, że to jest najlepsza postać tego dzieła. W ogóle on mądry facet. Co prawda tam momentami przynudzał, ale czytając na przykład książkę, a nie mówiliśmy o filmach.
No dobrze, do książki też dojdziemy.
No tak, to ma przełożenie tak do filmu, ale no wszystko, co on mówił, to no, ma rację, no kurczę. Nawet dla osoby takiej zwykłej, nie wiedzącej, nie zagłębiającej się w to, w czym on tam się zajmował, interesował i tak dalej, w jego dziedzinę tam, który tam się zajmował, no teoria chaosu, no to człowiek, no to co on mówi, ma po prostu ma sens, tak?
No teoria chaosu.
No ja jakoś tak dzisiaj widzę, że no miał rację, po prostu.
Znaczy, największym paradoksem Parku Jurajskiego, jeżeli podchodzimy do niego jako dzieci i jako dorośli, jest to, że jako dziecko zachwycamy się tym, czym Hammond się zachwycał, czyli park, dinozaury, wow, chciałoby się pojechać, chciałoby się to zobaczyć. A jak człowiek staje się starszy, staje się trochę mądrzejszy, też wchodzi mu trochę takiego cynizmu, to staje się takim bardziej Malcolmem. Zobacz, że z biegiem czasu możesz zupełnie zmienić rozlokowanie swoich sympatii, nie? Jedno się nie zmienia, wszyscy kochają T-Rexa, niezależnie od wieku.
Tak. I raptory.
I boją się jak cholera raptorów.
Nie, ja raptory bardzo lubię. Równo z T-Rexem.
No, mnie bardziej przerażają na pewno niż T-Rex. Więc Park Jurajski to jest kultowa rzecz. Ja przyznaję wam szczerze i bez bicia, oglądałem pierwszą część Parku Jurajskiego, uwielbiam. Drugą i trzecią oglądałem tylko we fragmentach, bo nie za bardzo mi się podobały.
A ja to, u mnie to jest różnie, bo i oglądałam wielokrotnie drugą i trzecią część i raz, nie wiem, może to zależy od humoru albo od wieku, w którym to oglądałam, bo raz mi się nie podobały, a teraz stwierdzam, że w sumie podobały mi się. Tak biorąc pod uwagę całość, to taką, w sumie są fajne, spójne, tak? Z tą całą.
I sentymenty. Ho, ho.
No i sentymenty. Aczkolwiek druga część jest moją najmniej ulubioną, zdecydowanie.
W ogóle ciekawostka odnośnie do drugiej części, bo Crichton napisał Park Jurajski i nie zamierzał tworzyć kontynuacji. Absolutnie. 90 rok wyszła ta książka, ale Spielberg mówi, słuchaj stary, napisz, ja zrobię o tym film. No to wtedy Crichton, jak ty zrobisz o tym film, to napiszę. No i napisał Zaginiony Świat. Jeszcze go nie czytaliśmy, także jak kiedyś przeczytamy, to pewnie wam o tej książce opowiemy. No ale właśnie, po latach wrócił Park Jurajski w nowym wydaniu Jurassic World.
Jak ty to oceniasz? I zaraz dojdziemy do Dominion, do filmu, który jest chyba najbardziej znienawidzoną częścią całej franczyzy, spośród wszystkich sześciu.
Tak. Ja byłam mega zachwycona, szczęśliwa, przeradosna, jak się dowiedziałam, że wychodzi kolejny film z serii właśnie Parku Jurajskiego, bo <clears throat> po prostu chciałam zobaczyć, jak w dzisiejszych czasach są w stanie to wszystko nam pokazać i jaką historię nam sprzedać. Po prostu. I ja osobiście bardzo lubię każdą z tych trzech nowych części.
Ja lubię najbardziej pierwszą część, druga mi się średnio podobała, trzecia, do trzeciej podszedłem bez oczekiwań, to też wiele o tym mówi.
To tak.
Ale właśnie ty powiedziałeś, że jak dzisiaj do tego podejdą. Najbardziej zaskakujące jest to, że Park Jurajski ten z 93 roku praktycznie w ogóle się nie zestarzał.
Nie.
Tam jednak mechatronika, budowanie w tych modeli i bardzo zaawansowane na tamten czas efekty specjalne do dzisiaj pozostają w miarę aktualne. I to była jednak rewolucja. Wydaje mi się, że wtedy, kiedy by się poszło do kina, to było coś kompletnie niespotykanego, bo co mieliśmy? Do czego to porównać? Do niekończącej się historii. Ja zawsze troszkę szydzę, bo tam efekty specjalne są bardzo tanie, bardzo słabe.
Tak. Tak, bardzo.
I to widać, i to się bardzo źle zestarzało. Z drugiej strony Powrót do przyszłości też trąci myszką, jeżeli chodzi o te efekty specjalne, aczkolwiek też nie są one złe.
<laughs> Nie.
No ale Park Jurajski to było coś niewyobrażalnego w tamtych czasach.
Ja powiem tak, jeśli miałabym porównać efekty specjalne pierwszego Parku Jurajskiego i teraz ostatniego parku Jurassic World, stwierdzam, że w Jurassic World były momenty, gdzie te dinozaury wyglądały fatalnie.
Mhm. Tak.
Zwłaszcza ten mały, mały tam dziecko Blue w tym autobusie na początku filmu wyglądało tragicznie, naprawdę.
Mhm.
To mnie bardzo odrzuciło, no ale potem trochę to lepiej wyglądało. No.
Znaczy tak, też zgadzam się, że jeżeli chodzi o ostatnią część Dominion, była ona bardzo nierówna, ale przede wszystkim co do nowej trylogii, ty powiedziałeś też historia, jak tę historię przedstawią.
Tak.
Okazuje się, że historia jest dokładnie taka sama. Z różnicą jest tylko to, że w trzeciej części dinozaury są na wolności, żyją wśród ludzi. I to było dla mnie zarąbistym punktem wyjścia, a okazało się według mnie zupełnie niewykorzystane. Tylko do tego, żeby pokazać jakieś pościgi w miastach, wśród ludzi i tylko wstawka z początku z wiadomości, gdzie to było fajnie przedstawione, mi się naprawdę podobała i wyznaczyła taki kierunek, za którym ja chciałbym podążać, w którym chciałbym podążać. Ale szczerze przyznać trzeba, że po pierwszej i drugiej części nic nowego się już nie pojawiło.
Nie. Nie, ta historia jest powtarzalna, schematyczna.
Do bólu.
Nic nowego nam nie wprowadza, ale no co ja tu mogę powiedzieć? To jest taka historia, taka tematyka, której ja jestem w stanie wybaczyć naprawdę wszystko. <laughs>
Znaczy ja jestem zdecydowanie mniej w stanie wybaczyć, ale tak, w Dominion wracają odtwórcy głównych ról z tego pierwszego Parku Jurajskiego.
Tak.
Sam Neill jako Alan Grant, Laura Dern jako Ellie Sattler, Jeff Goldblum jako Ian Malcolm.
No.
On już miał w drugiej części Jurassic World cameo.
Tak, w drugiej części.
No i oczywiście nowi bohaterowie Chris Pratt, Owen Grady i Bryce Dallas Howard, Claire Dearing.
Ale jeszcze Jeff Goldblum chyba nie pojawił się w Jurassic World w drugiej części na początku.
No powiedziałem przed chwilą, że... No ale to jako cameo bardziej.
Ale w drugiej części Jurassic Park i w Jurassic World w drugiej części też się pojawiło.
Tak, tak. I to jest na pewno fajne, że są te sentymenty, zresztą dzisiaj tak modne w Hollywood. Popatrz, Star Wars, o, wraca Han Solo, Harrison Ford, tylko po to, żeby go killim, ale wraca. Spider-Many 3, też mieliśmy 3 Spider-Manów.
No, powrót do sentymentów.
No w zasadzie wszystko jest sentymentalne. Żyjemy w ogóle w czasach, mam wrażenie, kiedy te sentymenty są najważniejsze. No nie szukajmy daleko, Stranger Things, lata 80. i wszyscy po prostu łykają jak pelikany.
Tak.
Brakuje nam tamtych czasów i dlatego chyba te odniesienia do tego, co było, do tych kultowych filmów, tak, tak bardzo nas cieszą, bardziej nawet niż współczesne jakieś twory.
Tak, tak. Chcemy po prostu zobaczyć to, co już znamy.
Ale gdybyś miał ocenić Dominion i w ogóle zamknięcie tej drugiej filmowej trylogii, jak oceniasz?
Mi się podobała. Mi się podobała, bo ja lubię dinozaury, lubię tę historię, lubię ten świat cały i po prostu, no, ja nie jestem obiektywną osobą, no nie mogę być obiektywna w żaden Tak, sentymenty po prostu, ja jestem tutaj, jeśli chcecie opierać się tutaj na mojej ocenie, to nie róbcie <laughs> tego, bo to jest po prostu dla mnie coś cudownego, ja kocham, uwielbiam i ciężko mi tutaj źle na ten temat się wypowiadać, bo po prostu nie wiem, chyba ta miłość, to uwielbienie przysłania mi wszelkie wady.
Sentymenty. Paradoksalnie, ja jestem pierwszą osobą, która w Jurassic World wyszukuje wszelkich absurdów, nielogiczności i po wyjściu z kina po prostu gadałem i gadałem, co tam było bez sensu.
Tak.
Jestem pierwszą osobą, która zgadza się ze wszystkimi negatywnymi recenzjami Dominion. Ze wszystkim zgadzam się w 100%, głosuję za rękami, nogami i uszami i każdym włosem z osobna i razem też. A jednocześnie, no tak dobrze się bawiłem, że nie jestem w stanie też powiedzieć, że wywalcie to, chciałbym, żeby to nie powstało. Ja wiem, jestem tępym połykaczem po prostu komerchy, ale no, to jest właśnie jedna z tych serii, która gdzieś kształtowała mnie, gdzieś sprawiała radość z życia i tak samo jakbym dziś dostał klocki Lego, to nieważne, że mogę połknąć i umrzeć, i tak bym się bawił jak dziecko.
No tak. <laughs> No właśnie, dlatego tutaj my nie jesteśmy za bardzo tutaj <laughs> obiektywni w tym temacie. Nie, no bądźmy poważni. No można tej nowej serii, nowej trylogii wiele zarzucić.
Starej też.
No, stary nie dotykamy.
A faktycznie.
Stary nie dotykamy. Nową dotykamy. <laughs> Nie, no.
Ja dotknę starą. O.
A ja starego. Dobra.
Okej.
<laughs> Zgubiłam wątek.
Starej nie dotykamy. No tak, no to jest klasyk, kurczę.
Klasyk. Tak, to jest część naszego dzieciństwa po prostu.
I to jest nadal, nadal świeży.
Tak jak ty mówiłeś, nas to kształtowało. Na tym się wychowaliśmy i po prostu ciężko nam to krytykować w jakikolwiek sposób. No.
Tak, i teraz przechodzimy do książki.
Ach.
Książka w tłumaczeniu Krzysztofa Bednarka. Ja w ogóle muszę tylko zrobić taki mały wtręt odnośnie do książki, bo pierwsze polskie wydanie wyszło w 1993 roku. Kilku wydawców zresztą wydawało Park Jurajski w Polsce.
Ale mimo że prawie minęło 20 lat od tego pierwszego polskiego wydania, nie wiem, czy pierwszy też tłumaczył Krzysztof Bednarek, ale to stare na pewno z Albatrosa Krzysztof Bednarek tłumaczył, to jest to samo tłumaczenie. I to, co mnie wkurzyło, wybaczcie, to ogrom literówek i błędów, które pojawiły się w tej najnowszej edycji. Ja jestem w stanie wybaczyć, chociaż zawsze zgrzytam zębami, jak w nowych książkach znajduję błędy, ale jeżeli znajduję w książce, która miała 20, no dobra, powiedzmy to 10 lat niech ma tak to wydanie, to tłumaczenie, i żeby zostało wydane z błędami, to po prostu mnie krew zalewa. Krew mnie zalewa tak, jakby mi T-Rex aortę przegryzł.
O.
Bo uważam, że no to jest coś, nad czym powinni się jednak wydawcy skupić. A tutaj są literówki, wyrazy połączone, brak wprowadzeń do dialogów. Sporo tego się znalazło. Porównywałem zresztą, bo to są te same tłumaczenia. Porównywałem z tłumaczeniem Albatrosa i z tym wydaniem i tutaj tych błędów nie było.
Nie było?
Nie było. Bo myślałem, że o, może poszło jakieś kopie w tej.
O kurcz.
Nie.
No właśnie, bo ja nie kojarzę, żebym jak czytając książkę wyłapała jakieś tam błędy. Znaczy większą ilość błędów.
Więc tutaj pierwsza uwaga. Prosiłbym o większą staranność, tym bardziej, że był czas, było kilka przynajmniej lat, żeby dobrze do tego podejść i zrobić temu solidną redakcję. Ale dobra, książka. Nie przeczytałbym jej, gdyby nie czytaczowa, bo ty przeczytałaś pierwsza.
Ale też długo, długo to zwlekałeś z przeczytaniem. Bo ja już...
No tak, nie ciągnęło mnie, ale twoje fanbojowanie na temat Jurassic World Dominion, o Boże, 10 razy zwiastun oglądane, o Jezu, o super.
Nieprawda, że 10, po dwa razy tylko obejrzałam.
Dobrze, ale to twoje takie nadęcie, ojejku, jakie to będzie super, jakoś też we mnie obudziło takiego, wiesz, fana i sobie pomyślałem, kurczę, muszę to przeczytać.
No i w końcu.
No i tak poszło.
Ale czy...
Obiecałem ci 3 lata temu, że przeczytam?
No właśnie, no.
Obiecałem.
Dawno to było. A powiedz mi, uważasz, że książka jest lepsza od filmu, czy...
Tak. Znaczy, inaczej. Książka, bo to chciałem na koniec zrobić taką puentę, ale czytaczowa jak zwykle moje puenty rozwala.
Tak.
Przede wszystkim książka jest dużo bardziej naukowa, bo to jest połączenie teorii chaosu, to jest połączenie nauki o genetyce, o DNA, z wiedzą o dinozaurach, z takim thrillerem współczesnym. Więc dużo tutaj jest nauki, dużo jest teorii. I ta książka, kiedy się ją zaczyna czytać, kiedy ona ma początek naprawdę mega, mega ciężki.
Ciężki, tak. Ciężko mi też było przebrnąć. I co dziwne, bo ja po takich wstępach, że tak powiem, odpadam. Ale tutaj chyba jednak miłość, tak, fanostwo tutaj jednak przezwyciężyło i dałam radę.
No, tutaj fanostwo. Więc wstęp, wiecie, w naukę był ciężki. Z drugiej strony Crichton też jest naukowcem, tak? Był, przepraszam, był, bo już nie żyje niestety. Był naukowcem, więc on czerpał dużo wiedzy i cała ta książka powstała w oparciu o fakty, o wiedzę naukową. Oczywiście tam część została zmieniona, część została gdzieś tam podbita, żeby to mogło się wydarzyć, ale faktycznie bardzo dużo stoi na realizmie. I to widać, to czuć. Jak to się rozwija, wobec czego to bardziej mi się troszkę podobało od filmu pod tym kątem, że czuję realność. I ja liczyłem, bo powiedziałem ci, kiedy szliśmy na Dominion, że chciałbym, żeby to było realistyczne, żeby było bardziej naukowe.
Tak.
Może jakieś poruszenie tematu klimatu, zmian klimatycznych w momencie, kiedy te dinozaury uciekły i kiedy jednak ta przyroda zaczęła się ze sobą zwalczać, gdzieś tam żyć, bo na symbiozę w takiej sytuacji nie ma mowy, moim zdaniem, i zresztą zdaniem nauki na pewno też nie.
Tak, film tego nie spełnił, ale ta książka właśnie spełniła moje marzenie, żeby właśnie w ten sposób do tego podejść. I to było według mnie najlepsze. To, że bardzo naukowo, bardzo dużo detali, bardzo dużo wiedzy w tej książce jest przedstawionej, co czyni ją ciężką, ale mimo to bardzo fajną fabularnie.
Tak, ale ja w ogóle mam wrażenie, że to jest tak napisane, że jesteś w stanie uwierzyć, że jest to możliwe, żeby cały ten prehistoryczny świat przywrócić do życia.
Z drugiej strony bardzo mi się podobało to, że nawet ostatni film, czyli Dominion, czerpał z tej książki choćby firma Biosyn.
Tak.
Tak, tak, była w tej książce, ale wbrew pozorom wcale aż tak odległa nie jest od tego filmu Spielberga.
Tak przypomniałeś mi, że tak. <laughs> Więc się zgadzam.
Wiadomo, bohaterowie zostali zmienieni.
Nie jest. Ja bym powiedziała tak, że sceny w książce tak jakby rozwijają sceny z filmu. Że mam jakąś scenę z filmu i ona w książce tak jakby jest rozwinięta, bo w filmie tak bardziej skrócona została.
Tak.
Na przykład ta cała sytuacja z T-Rexem tam na początku, to ona ma tam większe swoje właśnie rozciągnięcie, więc to tak, nie wiem.
Mhm. Tak.
Bardziej mi się właśnie też podoba właśnie to opisanie, że to nie było takie rachciach szybko poszło, nie? Przybieg, pobieg i tu wszystko jednak tak wszystko się powoli działo, to jednak te emocje bohaterów tutaj były bardziej takie, bardziej się to przeżywało niż chyba film.
Tak. Tak, i z drugiej strony książka na pewno jest mniej familijna niż film, bo jest krwawa.
Mniej. Bardziej krwawa.
Mamy tutaj opisy dość obrazowe tego, co się działo z człowiekiem, którego na przykład rozgryzł raptor, czy tam go szponem przeciął. Z drugiej strony najważniejsza zmiana to jest zmiana charakterów bohaterów. Bo o ile Malcolm jest tutaj Malcolmem i to się nic nie zgadza, i Jeff Goldblum to jest po prostu aktor geniusz.
Malcolmem. Ideolo.
Malcolm został sobą, ale inni bohaterowie zostali zmienieni. Hammond, największa zmiana.
Hammond. Tak. Boże.
Nie mówmy, jaki on tutaj jest w książce, ale
Jeśli znacie Hammonda z filmów, to wiecie, że... Znaczy to wiedzcie, że w książce jest zupełnie inny.
tak, nie ma śladu po miłym dziadziusiu, takim dobrotliwym, świętym Mikołaju wręcz.
Tak, ale mamy też zmianę dzieciaków.
Tak.
Bo tutaj w filmie mamy tutaj starszą dziewczynkę i młodszego chłopca, chyba w książce jest odwrotnie, tak? Jest starszy chłopiec i chyba młodsza dziewczynka.
Nie, dziewczynka była starsza w filmie. Oczywiście, że ona była starsza.
W filmie tak, ale w książce.
A w książce chyba jest na odwrót i na pewno Lex jest mega irytującą postacią.
Tak. Tak. Też się tak.
Po prostu, o!
Ale w filmie też ona nie jest jakaś tam szczególnie sympatyczna.
No, ale nie tak jak tutaj. No. Natomiast no, na pewno dzieje się tutaj bardzo, bardzo dużo. Powiem, no niektóre rzeczy dziwnie były opisane, no to też przyznaję, no takie absurdziki i scena z T-Rexem, który językiem próbuje złapać bohaterów, troszeczkę takiego mindfucka we mnie obudziła.
Tak, wiem, o czym ty chcesz.
Ale no, spodziewałem się na pewno, że będzie dużo różnic względem filmu, ale faktycznie, tak jak ty to powiedziałeś, to rozwija film. Film jest tak jakby okrojoną wersją książki, ale zachowuje jej ducha. W troszeczkę bardziej familijnym wydaniu, ale kurczę, taka zmiana wcale mi nie przeszkadza.
Mi też nie. Tak.
Chociaż w Dominionie bym to chętnie zobaczył. Gdyby film był wierną ekranizacją Parku Jurajskiego, to nie byłoby kontynuacji.
No nie.
Bo jednak tutaj zmienia się rozstawienie bohaterów, którzy umierają, no i No, mogłoby być trudno to kontynuować, tak delikatnie ujmijmy.
Tym bardziej właśnie się zastanawiam, na czego dotyczy właśnie Zaginiony świat Crichtona.
Musimy przeczytać.
Tak.
Albo wydajcie nam znać, czy mamy przeczytać Zaginiony świat Crichtona. Słuchajcie, no z perspektywy czasu bardzo się cieszę, że ja tę książkę przeczytałem, bardzo się cieszę, bo rozwinęła we mnie właściwie wszystko to, za co pokochałem Park Jurajski. Dodała tylko więcej do tego. Tak. Nie zmieniła, nie zaburzyła tego, a dodała. Wiem, to jest głupie powiedzieć o książce, która była pierwowzorem, że mogłaby coś zaburzyć, no ale po latach tak czasami jest, prawda?
No nie, no jak jesteś wychowany i przez całe życie, wiesz, bazujesz tylko na filmie, a tu nagle książka, że jest, nie? Się dowiadujesz, to no to jednak dla nas najpierw był film, no, <laughs> potem była książka.
Mhm. Tak, i w ogóle wiesz, do czego ja mógłbym Park Jurajski porównać film i książkę?
No.
Do Rambo.
Tak.
Że w zasadzie i jedno, i drugie zostało przedstawione w taki bardziej familijny sposób, złagodzone, zmienione zakończenie, że tak powiem, dość mocno, bardzo, bardzo mocno, gdzieś troszeczkę wytarte z krwi wszędobylskiej. No, uczynienie z takiego krwawego, groźnego thrillera czegoś bardziej familijnego.
No nie, ja na przykład Rambo bardzo nie lubię filmu, a książkę bardzo, bardzo, bardzo lubię.
Wyjdź.
Tak, wiem, zawsze się kłócisz ze mną.
Stallona się nie rusza.
Ale nie ruszam Stallona, tylko całą fabułę Rambo.
Rąba nie ruszaj, bo będzie rozwód.
Romba?
Rąba nie ruszaj.
Nie.
Jeżeli pokochaliście Park Jurajski i może jesteście zawiedzeni Dominionem, mieliście ochotę na coś bardziej naukowego i coś, w co jesteście bardziej w stanie uwierzyć, no, Park Jurajski warto przeczytać.
Tak, ja bardzo gorąco polecam.
Ja się strasznie cieszę, mimo tej wpadki z błędami, że Vesper wznowił, bo marzyliśmy o tym, żeby wyszło wznowienie, żebyśmy mogli wam tę książkę polecać.
Tak. Tak, bo nie można było jej dostać nigdzie, chyba że za grube miliony monet.
Za grube miliony groszy.
Groszy.
No tak, ale faktem jest, że nie lubimy polecać książek, które są trudno dostępne, tak? Więc cieszymy się, że to wznowienie jest. Mamy nadzieję, że dodruk będzie poprawiony.
<laughs> I że druga część też będzie wydana.
Że będzie, ma być w przyszłym roku druga część wydana.
A, no to super.
To już jest zapowiedziane.
Może będzie pasowała bardziej niż w starej edycji. <laughs>
<laughs> Pewnie tak. Jesteśmy bardzo ciekawi, jak wy postrzegacie Park Jurajski, którzy bohaterowie są waszymi ulubionymi, jak oceniacie Dominion i może takie porównanie, którą obsadę wolicie, czy starych, czyli Granta, Sattler, Malcolma, czy nowych, czyli Owena i Claire. Patrz, tamtych wymieniłem z nazwiska, a tych z imion. Zobacz, bardziej po koleżeńsko. <laughs> Kolesiostwo. Także dajcie znać i może jaka scena jest waszą ulubioną. Bo właśnie jaka scena z Parku Jurajskiego z filmu jest swoją ulubioną?
Moją ulubioną to chyba jest ta końcówka w tym całym centrum, gdzie oni uciekają przed T-Rexem, gdzie raptory tam im przychodzą na pomoc.
A, ty mówisz o nowej, o Jurassic World.
Nie, o starym. O starym w pierwszej części.
O starym. Aha, wiem. Moim ulubionym momentem, mam dwa ulubione momenty, obydwa z pierwszej części. Pierwszy ulubiony moment, jak sprawdzają kloca i co dinozaurowi dolega.
Aha.
A drugi, to jest mój po prostu ulubiony moment, jeden z najukochańszych momentów filmów ever, czyli jak mali siedzą w samochodzie i są kroki T-Rexa i ta woda w szklance się tak...
A,
Faluje. Kurczę, uwielbiam ten moment. To był moment, chyba jeden z pierwszych w moim życiu, kiedy po prostu czułem ciarki. I do dzisiaj nawet jak o tym mówię, o, już gęsia skórka.
Ciarki, no.
I to jest takie mega, to było takie fantastyczne po prostu, najbardziej robiące wrażenie, co widziałem w kinie.
Takie napięcie, nie rosnące. Co tu, kurczę, co tu przyjdzie?
Tak. Uwielbiam tę scenę, kocham po prostu.
A z nowej serii masz ulubioną scenę?
Wiesz co, z nowej serii bardzo lubię początek Jurassic World, jak oni tam wjeżdżają do tego parku, bo czułem się jak dziecko.
Mhm. Ale ta muzyka, powiedz mi, że ta muzyka wszystko robi.
Sam chciałbym tego doświadczyć. Tak, muzyka oczywiście, John Williams to jest po prostu guru, ale też ten wjazd do Jurassic World i to pokazywanie tego wszystkiego, sam chciałbym tam być.
Daje radę. Tak. Ja tak samo, tak z tymi żyroskopami, tak?
Tak, żyrosferami.
Żyrosferami? Żyroskopami. Jeździć i między tymi dinozaurami. Ale wiesz, jaką jest moja ulubiona scena z całej tej nowej trylogii?
Mhm.
Chyba to jest pierwsza część, kiedy ten wodny
Tak, wyskakuje i zeżera rekina.
wyskakuje, no i zżera. Nie rekina.
Rekina.
Tego, nie!
To był rekin.
Tego dinozaura na samym końcu.
A, myślę, że tak, Indominusa.
Tego, co nowego stworzyli.
No nie, to ja bardziej lubię z rekinem.
Tak, to jest mega.
W ogóle tego wielkiego wodnego bardzo lubię.
Jak on tak chlast i do wody.
No, ale kurczę, wiele momentów mają te serie i można wiele zarzucać filmom, ale ogrom sentymentów pozostaje i radocha z powrotu do Parku Jurajskiego chyba będzie zawsze. Słuchajcie, Park Jurajski, książkę gorąco wam polecamy. W końcu to jest kanał książkowy, więc powiedzmy, przeczytaj książkę, zanim obejrzysz film, jakby ktoś nie widział filmu. Dobra, udawajmy, że tak jest.
No są tacy.
Przeczytaj. No proszę cię.
Tak samo jak są tacy, którzy oglądali Harry'ego, a nie czytali.
Ale w sumie faktycznie, bo ty na przykład do 20 któregoś roku życia nie znałaś Rambo. Dobrze, czyli dla tych biednych dusz, które jeszcze nie poznały wspaniałości Parku Jurajskiego, w ogóle wstydźcie się. Wstydźcie się, bo ja rozumiem <laughs> wielu rzeczy nie znać, ale Park Jurajski, no proszę was, polecam gorąco książkę, jeżeli lubicie takie klimaty i lubicie realizm i chcielibyście w realniejszy sposób doświadczać Parku Jurajskiego, warto, naprawdę warto, nadróbcie, bo jest super. A film, no zdecydujcie sami, czy chcecie wydać pieniądze i się po prostu pobawić na głupotkach, czy nie. My mamy dystans do głupotek, więc my to lubimy. Ale nie zawsze jesteśmy tacy wspaniałomyślni.
Nie.
Nie zawsze.
Już o tym wiecie.
Czytaczowo, to jest twoja ukochana seria, więc słowo na koniec. Czas start.
To co mam powiedzieć? Bardzo gorąco polecam. Dinozaury są cool, zawsze będą cool i nie ma się co wstydzić, jeśli ktoś kocha dinozaury.
Tak, tak, oczywiście.
Prosto.
Dinozaury nigdy się nie starzeją, podobnie jak i my, wiecznie młodzi. Jak Krzysiu Ibisz.
Wiedziałam, że to powiesz, wiedziałam i sama chciałam to powiedzieć, ale mnie ubiegłeś.
Ale Krzysiu Ibisz to jest moim standardowym wtrętem, kiedy mówimy o starości i nieśmiertelności. No. Także polecamy wam Park Jurajski, Michael Crichton, pamiętajcie o pierwowzorze. No i poznawajcie filmy. Trzymajcie się. Hej!
Cześć.